Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania na planszy i będziemy dzisiaj się bawić w górników.
Będziemy kopać w ziemi i mówić w dziwnym języku.
Tak jest, będziemy dzisiaj mówić o grze, której wydawnictwo, ostatnią grę, którą recenzowaliśmy, było, strasznie zjechaliśmy. Masilla.
Masilla.
Tak.
Ale chyba po drodze jeszcze było Badacze Głębin, tak więc...
Bo dlaczego mi to jest, oryginalnie to jest Hall Games, także dobra. W każdym razie będziemy mówić dzisiaj o grze od firmy Queen Games, wydawnictwo Queen Games, która nazywa się Haspelknecht i jest trzecią częścią trylogii Tomasza Spitzera, który zrobił wcześniej, nie pamiętam pierwszej, ale
Kolej i kolonie to jest jedna, a drugie nie pamiętam.
też nie pamiętam właśnie tej drugiej. W każdym razie jest to trzecia, określona przez wszystkich fanów mianem
Najlżejszej.
najlżejszej z całej grupy. I będziemy się dzisiaj babrać w tym węglu i będą się babrać i windziarz.
Śnieg?
Dobra, no to co? No to tutaj trochę klimatu, można powiedzieć troszeczkę o klimacie, aczkolwiek nie...
No troszeczkę jest, ale tak minimalnie.
Ale znowu będziemy mówić raczej, ja będę mówił raczej o...
Ja nie wiem, ja mam kawałek pola i nie używam żadnych żółtych dysków, <laughs> żeby ich pozbierać.
Nie, ale klimat, znaczy o co chodzi w grze? W grze chodzi o to, że masz domek, obok domku masz wyrobisko, na tym wyrobisku okazuje się, że masz węgiel, zaczynasz go sobie wyrabiać, jak go wyrobisz, okazuje się, że jak pokopiesz głębiej, masz tego węgla więcej i chcesz go wydobyć, nie wiem, czy chcesz go wydobyć dużo, ogólnie wydobywasz go.
Znaczy, tak, jesteś chłopogórnikiem.
Chłopogórnikiem, tak. Masz tam krowę, ale ogólnie to nie jest Fields of Arle, tylko... <laughs>
Masz kawałek pola i dłubiesz w ziemi, nie tylko pługiem.
Tak. No i co tutaj jest ważne, jakby jeżeli chodzi o ten klimat, wykonanie. Gra ma dosyć specyficzne grafiki. I przeczytałem na BGG, bo czytałem sobie dosyć, dosyć, dosyć sporo o tej grze, bo byłem ciekaw, jak na to ludzie, jak ludzie ją oglądają jakby, nie? Bo mi się te grafiki podobają. One są takie brzydkie ryciny, takie.
Dla mnie one są neutralne, nie przeszkadzają mi, ale też nie patrzę na to w jakiś taki sposób.
Tak, ale wiesz do czego zmierzam? Dlatego, że ta gra graficznie zachęca. Wiesz, o co chodzi? Że one są na tyle specyficzne, że oglądając tę grę nie masz takiego czegoś, wow, jaka ładna gra.
A tak, tak. No bo mówię, że jest...
Tylko masz raczej takie...
Nie, ona nie jest brzydka, ona jest dla mnie właśnie taka zupełnie neutralna, że patrzę na to i okej, następne suche euro o przesuwaniu kostek po planszy.
No właśnie nie, ale dobra. No w każdym razie...
Przesuwasz kostki po planszy.
Dobrze, przesuwasz. W każdym razie specyficzne wykonanie, aczkolwiek mówię, dla mnie spoko, no i sporo tego tam kontentu tam jest w środku. Trochę tych plansz, trochę tego drewna, trochę tego jest. A gra sama sobie no, jest bardzo jakby klimatycznie polega na tym, że mamy 3 lata, 3 lata sobie gramy lato, jesień, znaczy, przepraszam, wiosnę, lato, jesień, zimę.
I dwa razy w roku pada deszcz.
Tak, na wiosnę, no to prawda, no, na wiosnę, na jesień pada deszcz, a my w tym czasie sobie tam z wujkiem Tackiem robimy, uwalamy sobie trochę węgla i w zimie chcemy to spylić i jak to ma najwięcej spylonego, ten ma najwięcej punktów i na koniec gry chcemy mieć najwięcej punktów, ale punkty otrzymujemy także za to, że sobie usprawnienia kupujemy jakąś stodołę sobie postawimy, co tam sobie jeszcze możemy postawić. Budę dla psa, to nie ta gra, to dowóz do willi.
To nie ta gra.
Jakiś tam ten wiadro na sznurku.
No, rozwijamy w jakiś sposób technologię naszego wydobycia i za odpowiedni rozwój technologii również dostajemy punkty.
Tak. Nasze wyrobisko tutaj aklimatyczne jest to, że nasze wyrobisko ma koniec, czyli to jest takie malutkie wyrobisko, to znaczy tam jest koniec węgla. Jak już tyle wywalisz, to już więcej węgla nie ma i koniec, trzeba wyjść, powiedzieć.
Ale to jest prawdziwe.
<laughs> No tak, ale wiesz, ale raczej się nie kojarzy z takimi rzeczami, nie? No i to wszystko, jeżeli chodzi o klimat.
Dobrze, nie gadajmy o klimacie. Ta gra to jest łamigłówka. Ta gra to jest...
Wykonanie spoko, jeszcze to powiem, ale mów o mechanikach, bo to są fajne dwie mechaniki.
Ta gra to jest łamigłówka. I to jest łamigłówka taka totalnie abstrakcyjna i nieprzypięta do niczego, której nie widziałem jeszcze.
To masz trzy gry tak naprawdę, trzy łamigłówki, zauważ. Znaczy, trzy takie rzeczy, no ale to, no.
No, w pewnym sensie. Jedną standardową łamigłówką to jest to zarządzanie planszą gracza, gdzie wydobywasz węgiel, musisz wstawiać te słupy z drewna kolejne, ale to jest takie dosyć standardowe.
Tak nam się zawali, nie?
Druga łamigłówka to jest ta plansza akcji, z której bierzemy dyski. I to jest totalnie abstrakcyjne i nie będę się starał tego przytoczyć tutaj, ale na filmiku zobaczycie.
Ale ja powiem taką bardzo prostą rzecz. Wyobraźcie sobie, że mamy tylko trzy akcje w tej grze. Bo są trzy kolory dysków. Czarny, brązowy i żółty.
Tak.
I je można robić troszeczkę, znaczy
One mają swoje wartości, bo czarny to jest 1, czarny to jest 1, brązowy 2, żółty 3.
jest najsłabszy, tak. I znowu czarny to jest tam wybudowywanie tego węgla.
Czarny to jest kopanie węgla, brązowy zbieranie drewna, żółty zbieranie zboża.
Tak. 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 Wszystko jest ładnie, wszystko jest pięknie. Cała kwestia polega na tym, że nasi robotnicy mogą robić tylko jedną rzecz. Umieją robić tylko jedną rzecz. Czyli mogą albo iść po węgiel i koniec. Mogą iść po niego kilka razy, ale w tej samej porze roku on może chodzić tylko po węgiel, albo chodzić tylko po drewno. Jeden z naszych robotników może jeszcze pójść tam kupić usprawnienie, pojechać na wioskę i kupić tam wiadro na przykład, czy linę, tak, że będzie lepiej.
Tak. Ogólnie chodzi o to, że w swojej turze najpierw będziemy zbierać dyski z takiej planszetki, a w kolejnej fazie będziemy te dyski przydzielać do naszych robotników i w zależności od tego, które dyski przydzielimy gdzie, to taką akcję i tyle razy wykona nasz robotnik.
I to przydzielanie jest nudne, bo to jest typowe euro.
Ale branie tych dysków jest o tyle zabawne, że mamy 4 pule, z których te dyski bierzemy.
Znaczy w zależności od liczby graczy mamy, tak, no.
Tak, zakładając, że gramy w pełnym składzie, mamy 4 pule po 6 żetonów i w swojej akcji mogę wziąć z jednej puli wszystkie żetony jednego koloru.
Na full, tak. Może wziąć wszystkie. Tak. I no znowu, i teraz tak. Z jednej strony chcę brać takie, które potem wpływają na, bo one wpływają później ich wartości na to, który gracz będzie wykonał jako pierwszy,
Kto wziął największą wartość, ten się rusza później.
będzie grał jako ostatni. I teraz kwestia jest taka, na początku bym chciał trochę mniej wziąć, ale z drugiej strony widzę, że są fajniejsze akcje. I jest takie tutaj kombinowanie. Poza tym część z tych z tych, jak ty nazwałeś to, miejsc, z których będziemy brać te żetony, mają jeszcze taką karę typu woda, czyli stamtąd bierzesz, ale sąsiad ci przychodzi i ci zalewa ten twój...
No tak. Bo jeśli w kopalni jest za dużo wody, nie można kopać węgla.
Klimat, klimat, klimat.
No, klimat, klimat.
No właśnie.
I jeszcze jeden poziom łamigłówki jest. Widzimy, jakie, przynajmniej część żetonów, które w przyszłej turze pojawią się w tej puli.
3. Tak jest. I widzimy na przykład, że jak będę ostatni, to komuś dam, że ten ktoś będzie pierwszy, a ty już widzisz 3 żetony, które tam będą w tym. No i jest tutaj...
Tak, że w tej turze mogę zrobić mniej, bo widzę, że w następnej wejdą do tej puli 3 żółte, więc wtedy jeśli chociaż jeden żółty zostanie, to wezmę 4 żółte i w ten sposób zaczynamy kombinować.
Tak. Tak. Tylko ciekawostka jest też taka, że oprócz ciebie widzą to wszyscy inni gracze. Tak. I to jest...
I czasami się zastanawiasz, mogę wziąć jeden żółty stąd albo jeden żółty stąd.
<clears throat>
To wezmę stąd, bo tutaj komuś przeszkodzę.
Tak. I to jest ciekawostka taka, że właśnie to jest taka mikrogra i to jest bardzo sprytny mechanizm. Fajny mechanizm.
To jest bardzo fajny euroabstrakcyjny mechanizm, który będzie działał tylko tu <laughs> i ty.
Znaczy, no, z takich grach, w których będziesz miał, no tak, to mechanikę opartą na takich właśnie żetonach. Bardzo ciekawa rzecz. Oprócz tego mamy drugą zabawę, czyli mamy takie te rozwoje, tak?
Drzewko technologiczne.
Tak, drzewko technologiczne od prymitywnych jakichś tam usprawnień, typu tak, <laughs> wiaderko, jakaś tam szopa na...
Wiaderek.
To też jest śmieszne w tej grze, że buduje się szopę, której najlepiej trzymać węgiel. <laughs> Bo jak się trzyma w nim drewno, to już nie jest najlepiej.
Tak.
<laughs> Można trzymać w nim drewno i żyto, ale lepiej węgiel. I mamy to drzewko technologiczne, które ma własne koszty. I znów ciekawostka jest taka, że na tym drzewku technologicznym mamy masę różnych rzeczy, czyli mamy jakieś usprawnienia takie, które są na stałe. Jakieś żetony jednorazowe możemy dostać jednorazowego użytku. Możemy dostawać budynki, które będziemy sobie mogli dobudować do swojej tej planszy głównej. Ale przede wszystkim mamy symbole. I te symbole są wredne, dlatego że te symbole na koniec gry dają nam kolejne punkty.
Aha. Mogą dawać nam kolejne punkty.
No dobrze, mogą dawać pod warunkiem, że to drzewko sobie rozwiniemy w taki sposób, żeby dawały, tak?
Tak.
Bo na tym poziomie czwartym mamy informację, że za każdy symbol jakiś tam otrzymamy punkty. Mówiąc krótko, jeżeli będziesz rozwijał swój dom, to dostaniesz punkty za domostwo, za rozwój domostwa. Jak będziesz rozwijał swoje zdolności wydobywcze, za wydobywanie. Jak będziesz rozwijał sobie jakieś tam te widelce, do czego są te widelce? Tam były takie...
Nie wiem. To produkcja jedzenia na przykład.
Produkcja jedzenia była, tak, bo to jest produkcją jedzenia, to też będziesz dostawał punkty. I to drzewko jest kolejną grą poza tą grą wydobywania, bo jakby cały czas oś tej gry to jest wydobywanie węgiel.
Właśnie. I tu od razu jest pierwszy mój problem z tą grą.
Jak do niej siadałem, to liczyłem, że to będzie gra o wydobywaniu węgla i o tym, jak tą częścią gry mam sobie zarządzać.
I ja mu pokazałem, że nie.
A później się okazało, że można praktycznie zignorować wydobywanie węgla i grać na sam rozwój, ponieważ za bycie pierwszą osobą, która rozwinęła daną technologię, też są punkty.
<laughs> Dostaje się sporo punktów, tak.
I to często bywa dużo więcej punktów niż zdobywamy tak na bieżąco w trakcie gry.
Tak, bo nie oszukujmy się, wydobywanie węgla jest mozolne.
Jest.
Bo najpierw trzeba wywalić wodę, ewentualnie <clears throat> wstawić drewno, które powoduje, że nam się ten tunel nie zawali na łeb, tak?
Jak w życiu. A akcji jest mało.
Akcji jest mało, proszę, na początku są dwie tylko <laughs> akcje.
Tak.
Chyba że ci się uda tam robotnika tego najemnego. Oprócz tego w tej grze jeszcze są surowiec pod tytułem talar, który jest mega surowcem, takim...
Jest surowcem, który musimy mieć na koniec każdej rundy, drugiej, trzeciej rundy.
Nie, drugiej i trzeciej, drugiej i trzeciej.
Czyli w trakcie gry musimy przynajmniej trzech takich się dorobić.
Mhm. Tak, ale jak się dorobimy więcej, to na koniec gry dostajemy jakieś ogromne przeliczniki, ogromne przeliczniki.
Tak.
Oprócz tego właśnie co rundę musimy zapłacić jeszcze haracz w postaci dla tych naszych robotników. Albo dajemy im żarcie, potem nasi robotnicy stają się mądrzejsi w drugim roku, chcą żarcie i hajs, a w trzecim chcą hajs.
I troszeczkę żarcia.
I troszeczkę żarcie. Nie, już nie muszą jeść, wystarczy im hajs, nie? Czyli tak jak w życiu. No i mamy takie też takie, to takie bym powiedział, agrikolowe wyżywianie się.
Tak.
Bo jak się nie wyżywimy, to dostajemy baciki w postaci długu.
Długu.
Jak masz dużo długów, to dostajesz dużo punktów ujemnych. No i tak to wygląda. I tam są właśnie, tak jak powiedziałem, trzy rzeczy. Czyli zarządzanie tymi dyskami to jest pierwsza taka jakby dla mnie gra. Druga to jest to drzewko technologiczne, a trzecia to jest ta, o czym myślałeś na początku gra jest, czyli o wydobywaniu węgla.
Tak.
Tak?
I ten etap wydobywania węgla jest taki najnudniejszy i najmniej ciekawy, bo to jest worker placement, na którym nie masz konkurencji ze strony innych graczy i masz 3 pola do wyboru, <laughs> a później 4.
No, najnudniejszy. Tak. Tak, trzy pola do wyboru i pięć akcji, bo tam jest jedno osuszanie, jedno wydobywanie węgla, drugie branie drewna, trzecie żyto.
Czyli tak jakby to, o czym ta gra miała być, mechanicznie jest taką rozgrywkową formalnością, że to robisz, to robisz, to po prostu.
Taką dostaweczką, no. No. Tak, dlatego, że jak ja grałem z Ciuńkiem, to zagrałem, to była już moja druga partia bodajże. I ja już wiedziałem, że nie warto łypać węgla. Ciuniek wyrżnął całą tą kopalnię i już by, gdybym miał jakiś super drill, to przebiłby się do planszy obok i <laughs> rżnął dalej. I tych punktów miałeś mniej, bo ja poszłem.
Bo za pierwsze miejsca w dużych technologiach były niepoważnie dużo punktów.
Tak, bardzo ciężko jest zdobyć tyle punktów zdobywania węgla. I to jest dość dziwne, bo słuchając o tym, że to jest trylogia węglowa, masz poczucie, okej, będziemy co robić?
Kopać węgiel i o tym będzie gra, a reszta to będą rzeczy, które rozwijają to.
Tak. Dodatki.
A tutaj, no to drzewko technologiczne, ono faktycznie pozwala na efektywniej wykonywać te akcje, ale odnosiłem wrażenie, że niewspółmiernie dużo punktów za sam fakt rozwinięcia tych technologii jest.
Jest inaczej. No, one są też drogie, nie oszukujmy się, bo musisz zebrać na przykład różne dyski, one są dość drogie i nie jest tak łatwo, to nie jest tak, że się po prostu je robi raz, ciach, ciach i to wszystko.
Tak. No ale ja miałem wrażenie, że to tej grze trochę ujmuje, a nie dodaje czegoś, bo wtedy skupiasz się bardziej na tym etapie draftu dysków i na etapie rozwijania technologii, a trzecią planszę ignorujesz.
No właśnie, i to jest to chyba powiedziać clue tej gry, znaczy clue tego, co ja chciałem powiedzieć o tej grze, że to są dwie bardzo fajne rzeczy i trzecia, która mi w ogóle nie pasuje do tych dwóch rzeczy, czyli to, co powiedziałeś, ta gra mogłaby być tylko skupiać się na tym bardzo fajnym drafcie dysków i rozwijaniu technologii, a to coś mogłoby tam tego nie być dla mnie fizycznie, nie?
Mhm.
Ja wiem, po co to jest, po to jak ci kupa się stanie i nie możesz się rozwinąć, to musisz coś robić, ale nie wiem. Nie wiem.
Ale ja wiem, najbardziej irytującą jeszcze tam rzeczą jest to, że odniosłem wrażenie, już po drugiej partii odniosłem wrażenie, że widziałem w tej grze wszystko i przestanie mnie już, że nie mam już niczego do odkrycia, ponieważ my mówimy, że to jest drzewko technologii.
Zaskakiwać.
To jest plansza technologii, gdzie mamy żetony ułożone w czterech rzędach
Od dwóch, za dwa dyski, za trzy, za cztery.
i w zależności, i przed każdą rozgrywką one leżą w trochę innej kolejności.
Znaczy tak, tutaj układy można jeszcze robić, no.
Znaczy tam są, to do tego dojdę do tego.
Mhm.
W podstawowym układzie zmienność technologii, zmienność drzewka technologicznego jest praktycznie nieodczuwalna.
Masz jeszcze tą predefiniowany, który jakby grasz tylko na predefiniowanym, to na pamięć grasz tę samą grę.
Tak, tak.
Mhm.
Są w instrukcji opcje, że można ułożyć to drzewko technologii w trochę inny sposób i wtedy już zmienia się dosyć ciekawiej, ponieważ w bazowej grze drzewko technologiczne wygląda tak, że <clears throat> do każdej technologii jest nam blisko.
Bo może się robić ciekawiej.
Jestem w stanie bardzo szybko, bardzo dużo wynaleźć. W dodatkowych drzewkach technologicznych ta plansza jest ułożona w taki sposób, że żeby tę technologię czwartego poziomu dokopać się do niej, to muszę rozwinąć jakieś dwie poprzednie i mam dostęp tylko do tej ostatniej.
Tak.
Czyli wyraźne takie gałęzie rozwoju są. I to trochę zmienia, ale nadal odnosiłem wrażenie, że to jest gra z rozwiązaniem.
Tak. Znaczy ja powiem tak, mnie się dobrze w to grało, natomiast przy piątej partii doszedłem do wniosku, że ja już więcej nie muszę grać w tę grę, bo tak, potestowałem sobie pójście na węgiel, potestowałem sobie na różne technologie, potestowałem sobie miks tych rzeczy, testowałem sobie pójść tylko w pewien jeden typ rozwoju, szukałem sobie rozwiązań i ta gra jest, bo muszę przyznać, to się bardzo przyjemnie gra.
Bo wiem już.
To się naprawdę bardzo przyjemnie gra. Te mechanizmy zastosowane tam są bardzo fajne. Ten draft, to układanie, to umiejętne wykorzystywanie bonusów specjalnych, bardzo fajny pomysł z tym wyznaczaniem pierwszego gracza. To wszystkie fajne rzeczy.
Dość ciężko, jeżeli chodzi o na początku przynajmniej utrzymanie tych pracowników. To wszystko mi się podobało. Natomiast ta gra ma dla mnie termin przydatności do spożycia, czyli 5 partii i to jest wystarczająco.
5 partii.
Zresztą pozbyłem się swojego egzemplarza. Myślę, że mam nadzieję, że ta osoba, która go kupiła, zagra te 5 partii, poleci to dalej. Także ja powiem tak, to jest dla mnie zero z takiej przyczyny, że no niestety, no gra jest zamknięta i ona się nie rozwija, gdzie akurat w tej grze mi to przeszkadza. I przeszkadza mi ten brak spójności tych wszystkich mechanik, nie?
Znaczy, tak też się zastanawiam, bo grywałem takie gry, gdzie okej, zagram w to 6 partii i to będzie koniec, ale tutaj od samego początku, już od pierwszej partii miałem te jakieś problemy, że to mi nie gra, to mi nie gra, to mi nie gra i w połączeniu z tym, że...
Tak. Znaczy nie, no głównie tam ja mam taki problem, który ty powiedziałeś, że tam chyba te wyliczenia są takie dosyć specyficzne, że niektóre rzeczy są naprawdę przegięcie zbyt dużo warte, a da się...
Mhm. Bo na przykład, jeśli rozwiniesz technologię, która daje ci 3 monety, to nie dość, że dostajesz punkty za fakt rozwinięcia technologii, dostajesz też kupę punktów za fakt posiadania monet.
Te 3 monety. Tak, czyli de facto dostajesz tam 11 punktów na dzień dobry. Więc mówiąc krótko, mi się ta gra podobała i podoba mi się i polecałbym ją i jeżeli ktoś lubi, to warto zagrać. Natomiast nie urwała mi tyłka i dlatego, że nie urwała mi tyłka, dlatego, że pozbyłem się ze swojej kolekcji, a tak chyba przyjęliśmy, że będziemy oceniać, dam 0, natomiast mogę powiedzieć, że jest to gra dobra, ale nie wybitna po prostu.
Mhm. To jest gra z bardzo fajnym mechanizmem draftu dysków i jak dla mnie niestety niewiele więcej, bo reszta...
Świetny. Ale mechanizm jest świetny.
Zagrałem parę razy. Jest to gra z jednym fajnym mechanizmem, który nie został wykorzystany tak, jak chciałbym, żeby został wykorzystany. I to ode mnie będzie 0.
Okej. Tak, oboje żeśmy siedli teraz z założonymi rękami, czyli takie oceniające. Ale słuchajcie, jak będziecie mieć możliwość, zagrajcie. Myślę, że fani z Tomasa przynajmniej będą chcieli zagrać. Czytałem pochlebne opinie, także to wszystko zależy pewnie od liczby rozegranych gier. O haspelknecht mówi dla Was i Windziarz, i dzięki, i do usłyszenia.
Ciuniek?